Właśnie wchodzimy do jaskini morfów i dzisiaj musimy odnaleźć wszystkie najpopularniejsze postacie, jakie kiedykolwiek widzieliście w Robloxie. A pierwsza z nich będzie po drugiej stronie tych torów, tylko jakim cudem mamy tam przejść, skoro tutaj wszędzie jest lawa, Sajmon?
Ej, Jerry, ja się domyślam, patrz na to, spróbuj, uwaga, ty, tylko powolutku.
E, e, po tych torach, dobra, czekaj powolutku, idę do przodu, jest naprawdę mega hardkorowe i jesteśmy teraz w połowie na jakimś kamieniu. Zaczyna się robić bardzo trudno, więc czy idziesz teraz dalej?
Tak, czekaj, Jerry, uwaga, ja chcę być pierwszy, tylko żeby nie spaść, bo to jest
Ej, dobra, nie właśnie, nie spadnij, tylko na dół już prawie.
mega mało, o kurcze!
Ej, no Sajmon, jak ty to przechodzisz? Dobra, na szczęście mi się udało i mamy tutaj jedynie obrazek Among Us, ale jak sobie przeskoczymy za niego, to będziemy mogli odebrać naszego pierwszego morfa. I co takiego będzie? Ej, dobra, to jest słońce, które było w Digital Circus i jeśli pamiętacie tą postać, to koniecznie napiszcie w komentarzu, a teraz zobaczcie, jak ona jest epicko zrobiona. Normalnie tu widać wszystkie kabelki, mega ładne szczegóły i wszystkie postacie będą właśnie tak ładnie wyglądać, a to jest dopiero pierwsza z nich. Żeby przejść dalej, mamy aż trzy przejścia, czyli jedno właśnie tutaj, tylko widziałem, że coś nas chyba zgniecie, kolejny do drabiny i jedno jest zamknięte, ale zanim tam wejdziemy, to podniesiemy sobie tą łopatę, bo być może do czegoś nam się dzisiaj przyda i odkręcimy właśnie ten zawór, żeby otworzyć te ogromne drzwi, jakie to są epickie animacje, Sajmon, dobra.
Ej, jak to się...
Dzięki temu udało nam się przedostać na drugą stronę. Jest tutaj jakaś malutka drewniana budka, żeby ją otworzyć, to potrzebujemy oczywiście niebieskiego klucza, który pewnie gdzieś tutaj znajdziemy i u góry jest no właśnie drugi morf, Sajmon.
Ej, co to jest?
Ej, to jest też Digital Circus! Ale tym razem jest to pomnik, która jak zwykle jest bardzo przestraszona, ale też naprawdę mega epicko zrobiona. Jeszcze nie widziałem chyba żadnej gry, która miałaby tak ładnie zrobione morfy.
Ej, tylko Jerry, co to jest?
Jak co to jest? Ej, dobra, czy ty widzisz taką skrzynkę, która się troszeczkę świeci? Ej, kluczyk tutaj mamy! Nie wiem jeszcze, do czego on będzie nam potrzebny, ale na pewno musimy go sobie podnieść. Być może będzie trzeba jakoś otworzyć sobie tą wentylację, pyk, i podnieść następną postać. Ej, czy to jest Miś Freddy Fazbear?
Jo, Jerry... Tu, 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 tu.
No właśnie, o dobra, to jest właśnie to! Sajmon, jak ci się podoba ta postać?
Ech, o kurczę, Jerry, czy to Freddy Fazbear? Ocz, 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 ocz.
Ej, dobra, to jest za mocne. Postacie są naprawdę epickie, a mamy dopiero trzy. Przydałoby się teraz właśnie znaleźć ten niebieski kluczyk. I czy da się przejść za te tory? Ej, to jest zamknięte. W tamtym miejscu już nic więcej nie udało nam się znaleźć, więc teraz wejdziemy do tego tunelu. Sajmon, dobra, ty możesz się zmienić wreszcie w siebie, a nie w tego misia?
Jerry, ale tak jest chyba najlepszy morf do tej pory!
Okej, on naprawdę mega śmiesznie sobie chodzi.
No to dobra, tylko czekaj, o!
Uważaj na tą kulkę, no właśnie, bo prawie ci to zgniotło. Nie no, w sobie ciebie to zgniotło, mnie na szczęście nie zgniotło.
O, nie, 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 znowu!
Chodź tu teraz do mnie, ej, czy tu jest bardzo dużo pieniędzy naokoło? To będzie chyba pierwsze miejsce, do którego sobie wskoczymy. Dlatego lecimy teraz na dół i jesteśmy w jakimś banku i są miliony robuxów. Chciałbym naprawdę podnieść je wszystkie. Obrazek Monalizy, tylko że jako... Ej, dobra, wiesz co, chyba za każdym obrazkiem normalnie będą jakieś morfiki. Podnosimy to i to jest... Ej, czy to jest właśnie złość? Z filmu w głowie się nie mieści. Nie wygląda takiego złego jak zawsze, ale tu jest coś naprawdę...
O, Jerry, mógłbyś stąd wyjść, to jest Jest mój bank, denerwujesz mnie troszkę.
No może ty byś mógł stąd wyjść, bo ja go pierwszy zdobyłem, co? Teraz się będzie rzucać do mnie, zobacz, ja mam łopatę, która jest... Ej, czemu ta łopata jest we mnie wbita?
Ha! Ty masz cztery łopatę, idę po następnego morfa!
Joj, tu jest jakiś ogromny skarbiec, gdzie jest następny morf, który jest bardzo dobrze chroniony. Dlatego wróciłem do swojej postaci Simon tak samo i spróbujmy to przejść za pierwszym razem. Teraz ten laserek w górę.
Który będę pierwszy!
Jak będziesz pierwszy? Ja muszę być pierwszy, bo ty właśnie zginąłeś jakiś laser, podnosimy to i mamy kolejną postać, która była w głowie się nie mieści, tylko tym razem jest to radość, ale nie jest ona w sumie zrobiona tak fajnie jak te wszystkie wcześniej, które mieliśmy. Wracamy teraz do góry i czy ja właśnie widzę rozwaloną ścianę, za którą są backroomsy, czyli jedno z moich ulubionych miejsc. Wejdźmy sobie tutaj oczywiście do środka i są tutaj kolejne trzy przejścia, bardzo zły minionek za tym jest, tylko że nie mamy siekiery, żeby sobie rozwalić te deseczki, dlatego może najpierw pójdziemy sobie w tą stronę za tymi laserkami, drugi przeskoczony, trzeci właśnie w tym miejscu. Już na obrazku widzę, że znajdziemy sobie tutaj siekierkę. Sam chodź tu do mnie szybko.
Czyli sprawdzę, co tam jest, ale to jest jakiś skamek.
Zaraz to oczywiście wszystko znajdziemy, bo w tym miejscu mogę podnieść siekierę. Co się stało z tym pokojem? Ej, ściana się normalnie odsunęła i chyba przez to będziemy musieli się dostać na sam koniec. Uwaga, żebyśmy przypadkiem nie wpadli w żadną piłę, dlatego chodź tu bardzo powoli, Simon. Przeskakujemy sobie to, przechodzimy obok tego i dzięki temu mamy następny item, czyli naszą siekierkę. I w sumie to udało nam się tego wszystkiego zdobyć już bardzo dużo. Mamy łopatę, siekierę i taki oto kluczyk. Dlatego teraz wystarczy wrócić do naszego minionka, który być może będzie chciał nas zaatakować.
Tak, i go uratować!
E, albo go uratować, albo zdobyć kolejnego morfa. W każdym bądź razie trzeba to sprawdzić. Podchodzę tutaj, ej dobra, uszkodziłem jedną, drugą deseczkę i chyba tyle nam wystarczy wejść do środka. A on już właśnie biegnie w moją stronę, dobra, uciekaj od niego, sam jak nas dorwie, to będziemy mieli naprawdę przerąbane.
Nie, on tu idzie!
On jest nas mega wkurzony, cały ekran mi się trzęsie, a te backrooms są ogólnie coraz większe.
Ej, tu coś jest, Jerry, dawaj, to jest domek chyba jego.
Dobra, dziura w ścianie. Ej, co to jest teraz? Czy to jest domek Pou, czy mi się wydaje? Bo mi się wydaje, że to jest właśnie domek Pou. Mamy taki jakiś przycisk, który sobie zaraz klikniemy, ale chyba nic z niego nie znajdziemy, więc klikam go w tym momencie, żeby otworzyć, ej, chyba jakiś sekretny pokój. Pou, gdzie jesteś? Dobra, to musi być Pou. I ogólnie tak, to jest Pou, to udało nam się go zdobyć. Simon, czy chciałbyś mnie adoptować? Jestem bardzo głodny.
Jerry, oczywiście, że tak, wiesz, to mój każdy poł, co prawda, wiesz, był Jerry niekarmiony, ale spokojnie, chodź tu!
No, a był niekarmiony, no właśnie widzę, bo to jest pełna lodówka, pewnie tak, tak właśnie miałeś zawsze, jak karmiłeś te poły. Ej, co to jest teraz? Dobra, chyba musicie zostawić łapkę w górę, tu jest napisane. Musimy wrócić z powrotem do backrooms. Ja ogólnie to miejsce bardzo lubię, ale wcześniej nie atakowałem je żadne minionki i mamy kolejne pudełko z bardzo strasznym mowem, czyli Shin Sonic. Ale myślałem, że będzie troszeczkę większy, bo w sumie nie jest on taki duży, jak z tych morfów, które kiedyś udało nam się zdobyć, ale i tak oczywiście bardzo straszny i tak śmiesznie sobie chodzi. No i poza tym wszystkim mamy również jakieś, okej, dobra, chciałem powiedzieć kontenery, myślałem, że może wejdziemy do środka, ale za nim jest jeszcze jeden morf, w którym tym razem będzie, ej, co to jest Puf? Ja nawet nie wiem, co to jest za postać teraz.
Ja też właśnie nie, ale patrz, jak on wygląda, taki kapelusik ma.
Pierwszy, no właśnie ma jakiś zielony kapelusik, kwadratową główkę, ale coś takiego widzę pierwszy raz. Jeśli wiecie, o co z tym chodzi, koniecznie napiszcie w komentarzu. A teraz wracamy do naszego minionka. Mam nadzieję, że jakoś cię ominę szybko za tym filarem i przechodzimy sobie na tą stronę. Nie wiem, czy ja te kamienie muszę niszczyć, czy może jakoś uda nam się przy-, po nich przejść po prostu. I tak, z tego co widzicie, mamy tutaj jeszcze jednego Fiza, który też jest mega dziwną postacią.
O, Jerry, uciekaj lepiej!
Dobra, Samo, tam ogólnie tak nie ma nic ciekawego. Jest jakaś postać, którą widzę pierwszy raz w życiu. Ale uciec to ja muszę ogólnie z tych backroomsów jak najszybciej. Dobra, przechodzimy sobie pod tym drewienkiem i wejdziemy sobie jeszcze na górę tej drabiny, bo wcześniej nas tutaj nie było. A mamy tutaj naprawdę bardzo długi korytarz, więc opłacało się tutaj wejść. Sajmon tutaj do nas biegnie. Na samym początku mamy pierwszego morfika, którego... Ej, dobra, nie wierzę w to! Mamy kameramena i to jest postać, która naprawdę bardzo mi się podoba. Skibidi toilet, skibidi, skibidi toilet. Sajmon, możesz tutaj wejść do mnie po tej drabinie, bo udało...
O, Jerry, oczywiście tylko musimy zmorfować się, Jerry, gdzie pokaż tylko...
Zatrzymać się, stop!
O!
Dobra, bo zaraz coś zaatakowany przez toalety Skibidi. Ej, dobra, to są jedne z najlepszych morfów, serio, oni zrobiły naprawdę epicko. A ogólnie morfy ze Skibidi Toilet to były moje ulubione i miałem ich tak dużo, że już naprawdę sam tego nie policzę. Więc mam oczywiście nadzieję, że zaraz uda mi się znaleźć ich więcej. Dobra, otwieramy sobie teraz wentylację, żeby przejść sobie... Ej, sam nie wiem gdzie, ale mega mi się trzęsie tutaj ekran. W prawo teraz, prosto przed nami jest chyba... Ej, nie możemy raczej spaść na dół, bo jak spadniemy, to się źle dla nas skończy. I powoli biegniemy sobie do góry. Po tym raczej bardzo łatwym obby, bo coś takiego nie może mi zaskoczyć, tylko muszę na te linki uważać. I już widzę pierwszego morfa, którego możemy sobie zdobyć. Czy to jest w ogóle gdzieś jakiś checkpoint? Chyba nie bardzo. Ale jesteśmy na samym końcu, podnosimy to i mamy... Ej, dobra, cały czas biegliśmy do góry tylko po jakiegoś sneakera, dlatego od razu biegniemy do kolejnego miejsca i widzę, żeby otworzyć sobie tą bramę, potrzebujemy jakiś niebieski zawór, który pewnie powinien być obok. Ej, dobra, ale to jest morfów teraz, Sajmon. Jeden, drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty.
Ty, Jerry, kraina morfów, milion ich tu jest!
No właśnie! Podnosimy pierwszego, to jest fałszywe. Ej, o co tutaj chodzi? Prawdziwy...
Co to jest za scam?
Dobra, co szukany, podnoszę kolejne. Jest! Skibidi toilet, jakaś złota toaleta!
Nie, nie otwieram tego już, Jerry, wkurzyłem się!
Dobra, poczekaj, zaraz sobie otworzę kolejne, ten jest fałszywy, sprawdźmy najpierw wszystkie. Kolejny będzie też fałszywy, ale chociaż udało nam się zdobyć toaletę Skibidi, którą oczywiście trzeba coś sprawić. Tam u góry widzę jeszcze jednego.
Skibidi dop, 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 jest, jest, skibidi dop, dip, dip.
E, ej, Sajmon, co jest? Złoty kibelek normalnie, to jest chyba jakiś D J ze Skibidi Toilet, tak mi się wydaje. A faktycznie był tam kiedyś D J. Kto oglądał, ten na pewno pamięta, więc od razu biegniemy sobie na górę, żeby podnieść jeszcze dwa morfy. I ciekawe, czy ten jest fałszywy. Tak, ten jest niestety fałszywy. Po tych deseczkach do samego końca otwieramy sobie teraz zawór, żeby właśnie otworzyć tą bramę, jak mi się trzęsie ekran. I pewnie zaraz będziemy mogli oczywiście tam wejść, tylko jeszcze skoczę na dół, żeby podnieść właśnie ciebie. Bardzo mnie jeszcze zastanawia, jak ja mam wejść tam na górę, ale chyba będziemy mogli potem sobie znaleźć jakąś wentylację albo coś takiego, ponieważ teraz wchodzimy do środka i trzeba uważać, ponieważ to powietrze chyba nas zabije. A więc teraz musimy sobie sekundkę poczekać, aż to właśnie minie i teraz możemy biec do przodu.
Dawaj teraz!
Drugi powinien się odpalić w tym momencie i trzeci chyba właśnie teraz. Dobra, udało nam się, możemy biec. No i już Wiemy, po co był nam potrzebny ten kluczyk. Teraz możemy sobie otworzyć to przejście i podniosło się do góry normalnie. Dobra, naprawdę epicko. Tutaj z tyłu żadnego morfika nie widzę, ale jednego mamy właśnie na tym stole i będzie to Freddy Fazbear, tylko tym razem taki prawdziwy, a nie taki memowy, który wygląda potężnie. Nie myślałem, że to będzie aż...
Ej, epicki jest, Jerry, co jest? Nie sądziłem, że taki łatwy jest.
Sajmon, przecież to jest ten, którego miałeś wcześniej. Co ty, człowieku, robisz? Dobra, nie, nieważne, okej? Ja go ubrałem i zobaczcie, ej, on nawet chyba potrafi jakiś robot dance, no bo faktycznie to były roboty. Na razie go sobie zostawię, bo on mega nawet fajnie skacze i przychodzimy sobie teraz do jakiejś jaskini, w której jest nam potrzebna łopata, którą również zdobyliśmy na samym początku. Tylko musiałem przyjść tutaj jeszcze raz, bo wcześniej coś nie chciało mi działać. Klikamy sobie teraz, działa faktycznie, dobra, raz na dół, drugi, trzeci, czwarty i jesteśmy na samym dole w jakiejś ogromnej kopalni. Mam wrażenie, że już gdzieś to miejsce widziałem, ale spróbuję sobie teraz oczywiście przejść do samego końca, tak żebyśmy przypadkiem nie spadli do tej lawy. I już udało nam się znaleźć pierwszego morfika, tylko coś nie mogę tutaj skoczyć. Dobra, mamy, ej, to jest Foxy, który również jest zrobiony tak samo dokładnie jak Freddy i bardzo, ale to bardzo mi się podoba. To są najlepsze morfy chyba, w jakie kiedykolwiek grałem. Mamy teraz dźwignię, którą musimy sobie przesunąć i jakieś, ej, dobra, to spada teraz na dół wszystko, żeby otworzyć nam właśnie to przejście. Szybko, Sajmon, za mną, musimy się leciutko cofnąć. Dobra, właśnie do tego miejsca prawie spadłem, ale właśnie widzę, po co my tutaj tak naprawdę przyszliśmy. Ten kluczyk był nam potrzebny na samym początku, żeby otworzyć sobie taką drewnianą budkę. Pewnie pamiętacie. A w tym miejscu jest jakieś wyjście. Nie wiem, czy ja chcę stąd jeszcze wychodzić, bo tutaj mamy morfika, którego prawie nominiliśmy, a to jest złoty Shin Sonic, w którego właśnie zmienił się Sajmon. Ej, normalnie jakbyś chodził po tej jaskini, to byś się przestraszył.
Tak, Jerry, on jest szybki w ogóle. Tysz, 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 tysz.
Ej, faktycznie, mam wrażenie, że jesteś troszeczkę szybszy ode mnie, ale teraz spróbujemy stąd wyjść i jestem ciekawy, jak działa ten wagonik. Dobra, i chyba gdzieś teraz normalnie wyjeżdżamy stąd.
Pa, Jerry!
Dobra, narka, Sajmon. I z tej strony przyjeżdżamy, a my tutaj byliśmy dosłownie na samym początku. Więc ja stąd wychodzę, biorę kluczyk do ręki i otwieramy sobie tajne wejście. Poleciało na dół i nie zdziwię się, jak w tym miejscu będzie Shrek. Taki jest mój strzał, dlatego sprawdzamy to i nie, jest to jednak jakiś minionek cyborg, który jest naprawdę bardzo duży i tego to się nie spodziewałem. Normalnie chciałem tym laserem sobie jakoś strzelić, ale chyba nie za bardzo mogę to zrobić. No ale teraz pójdziemy do jeszcze jednego ważnego miejsca. Tu jest taka strzałka, więc chyba sobie w tą stronę pójdziemy, ale najpierw, no właśnie, widziałem tego morfika już wcześniej, ale podniosę go dopiero teraz i mamy obrzydzenie, które było w głowie się nie mieści. Ej, czekaj, czy tutaj jest nam potrzebna łopata również? Dobra, dopiero teraz zauważyłem, możemy sobie normalnie kopać ten cały piasek. Ej, jak to wygląda epicko, żeby zdobyć jeszcze jednego morfa. W sumie to my go nawet nie zdobyliśmy, tylko dopiero wykopiemy. A teraz dopiero możemy go podnieść i jest kolejna toaleta Skibidi, co mi się bardzo podoba. Dlatego ja się od razu w niego zmieniłem i spróbuję przejść sobie to bardzo trudne obby. Dobra, może to nie jest to takie trudne, jak myślałem. Czy tu jest jakiś teleport normalnie? Chyba wejdziemy tutaj troszeczkę później, a póki co jesteśmy w więzieniu. Tylko mogę wiedzieć, kim ty w ogóle jesteś. Dobra, znowu goni mnie jakaś straszna niebieska postać. Z tej strony żadnych morfików nie widzę.
Jerry, ile to jest morfów zamkniętych w środku?
O, A trzeba mieć do każdego jakiś złoty klucz, tylko skąd my mamy go wziąć? Dobra, chyba już go widzę. Biegniemy sobie szybko po ten kluczyk, bo właśnie goni mnie jakaś niebieska postać. Podnoszę to i uciekamy, dobra, do tej dziury w ścianie. Cyk, właśnie do tego miejsca. Tylko że znowu mamy pusty pokój, totalnie pusty, ale okej, możemy sobie teraz cichutko tutaj podejść. Dobra, otwieram to.
Jerry, szybciej!
No czekaj, no wskakuję do środka, on chyba nie może wchodzić sobie do więzienia, tak mi się wydaje. Dlatego pierwszym morfikiem będzie no, fałszywy, którego sobie nie możemy podnieść. Ale są jeszcze dwie kolejne cele, dobra, otwieramy sobie może na razie wszystkie. Druga tutaj, trzecia w tym miejscu. I sprawdzamy, co takiego uda nam się zdobyć. Jest Shin Sonic i to ten ciemny. Dalej mamy w następnej celi y, fałszywy i jeszcze jest ostatnia, do której biegnę bardzo szybko, zaraz zostaniemy złapani. No tutaj też niestety nic nie ma. Dlatego chociaż udało nam się zdobyć jednego Shin Sonika, a dalej jestem ciekawy, do czego jest ten portal. Ej, jesteśmy tutaj u góry, a wcześniej zastanawiam się w ogóle, jak mamy tutaj wejść, więc mamy, dobra, nie mam, ej, to jest chyba ogólnie postać z y, FNAFa, tak mi się wydaje. Ale to, co mnie interesuje bardziej, to właśnie ta postać i to jest ewidentnie najstraszniejszy Shin Sonic, jakiego znaleźliśmy w tej gierce. Na samym końcu wejdziemy sobie jeszcze po tej tajnej drabinie, bo też w sumie od niej zaczynaliśmy, ale nie wchodziliśmy nigdy na górę. Widzę jakieś Shin Soniki, ale może lepiej nie będziemy do nich podchodzić i podniesiemy sobie, dobra, mamy jednak jeszcze straszniejszego Shin Sonika, więc naprawdę bardzo warto było tutaj wejść. A to już jest ostatnia postać, którą dzisiaj znaleźliśmy. Ogólnie to mamy chyba ponad dwadzieścia postaci, a ta jest najlepsza, więc jeśli chcielibyście kolejny odcinek wszystkiej gierki, to zostawcie łapkę w górę i subskrypcję, a my się widzimy w kolejnym odcinku. Narka wszystkim!
Narka!